W laboratorium Szpitala Specjalistycznego w Kościerzynie jest już niezbędna aparatura diagnostyczna i testy wykrywające SARS-CoV dwa, a personel jest po odpowiednim przeszkoleniu.
Dostaliśmy już wpis ministerialny, który upoważnia do rozpoczęcia pracy laboratorium albo tego w kierunku oznaczania tego wirusa SARS-CoV dwa czy w kierunku choroby COVID dziewiętnaście. Jest taka rzecz, że ten aparat w tej chwili jest jakby instalowany. Koleżanki, które tam pracują, rozpoczynają już pracę. Być może lada dzień uruchomimy. Wymaga to pewnego na, na początku rozruchu takiej maszyny, sprawdzenia, czy dobrze to wszystko działa, pewnej kontroli. Nawiasem mówiąc, taki każde laboratorium jest kontrolowane przez zewnętrzne laboratorium, czy prawidłowo wykonuje wyniki.
Kiedy w takim razie kościerski szpital będzie mógł rozpocząć badania w kierunku koronawirusa?
Myśmy rozważali, że może nawet w tym tygodniu, piątek, będzie nasze już laboratorium działało w pełni, jakby profesjonalnie, może, a na pewno od przyszłego tygodnia powinno już wszystko chodzić.
Czy oznacza to, że każdy będzie mógł przyjść do szpitala i zrobić sobie test na koronawirusa?
Nie, to jest jakby właśnie badanie w kierunku ochrony naszych pacjentów. Na S O R-ze po prostu pacjent będzie oczekiwał, jeżeli nie ma pilności, będzie pobrana próbka, wysłana i to badanie będzie podstawą, czy go izolujemy, czy wysyłamy, czy możemy przyjąć i bezpiecznie prowadzić jego chorobę tą normalną.
A kiedy będzie taka możliwość, że każdy chętny będzie mógł się przebadać?
Jeżeli ktoś ma objawy na przykład, ale nie wiemy, czy to jest zapalenie płuc, czy na przykład inna infekcja, to my go izolujemy, robimy badania i na dzień dzisiejszy, kiedy jesteśmy w gotowości, gdyby to był COVID, to mamy obowiązek odesłać takiego pacjenta. Natomiast gdyby zwykłe zapalenie, to przyjmujemy. Czyli będzie to takie badanie, które nam będzie pomagać w rozróżnieniu pacjenta COVID dziewiętnaście plus od COVID dziewiętnaście minus. Gdyby przyszłościowo rozwinęła się technologia, albo nasze laboratorium robiłoby kilkaset badań na przykład na dobę, to nie mo- możliwe, że będziemy robić powszechnie tego badania. Ale to jest ten początek.